Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster,
Siemaneczko, tutaj Kopara dwanaście, witam was w moim pierwszym unboxingu. Tak, w tym unboxingu chciałem wam przedstawić telefon Nokia sto trzydzieści Dual Slim. Sim, nie Slim, przepraszam, Sim. Co by tu długo mówić. Telefon, pewnie się zapytacie, masz taki fajny, masz telefon, może nie fajny, ale masz taki tam telefon dotykowy, a kupujesz taką cegłę. No, kupiłem taką cegłę, ponieważ jak wiecie, jest mroźno, zimno, temperatury dochodzą poniżej, dużo poniżej minus. I wyobraźcie sobie, że takiego dotykowego telefonu, no, tak powiem, no w rękawiczkach go nie obsłużę, nie? A ten masz przyciski normalne, no to go obsłużę. Tani nie, drogi nie był, sto złotych, no to myślę, że nie jest jakoś super dużo. Nie mam jeszcze kupionego starteru i kupię go raczej w T-Mobile, bo Play mnie oszukuje. To co, to może przejdźmy do unboxingu. Mamy tutaj taki paseczek. Ogólnie pudełko jest takie. Mamy tego telefonu trzy kolory, czarny, biały i czerwony. Ja pozwoliłem sobie wybrać czarny, ponieważ jest to taki uniwersalny, taki uniwersalny kolor, zarówno męski, jak i damski. Pozwolę sobie otworzyć ten telefon. Posłużę się naszym niezbędnikiem. Mm. Dobra, paseczek zdejmiemy. Dobra, sobie tu położę. I teraz sobie... O! Dobra, jest. Unik. No i co my tu mamy? Sam telefon jest czarny, zapakowany w taką małą folijkę. No, bardzo lekki, bo nie ma pewnie, bo nie ma baterii włożonej. Jak tu się baterię wkłada, to zanim ja to odkryję, to pewnie miną lata. Fajny, leciutki.
Sobie go tutaj schowam. Dobra, tak go teraz nie włożę. Telefon rozkładamy. Co my tu mamy dalej? Hmm, oczywiście... Hmm, oczywiście ładowareczka. Hmm, Nokia. Tutaj mamy napisane. Ładowareczka na mini U S B. I mamy w zestawie tutaj także bateryjkę. Taką małą, małą bateryjkę. Aha, pudełko sobie odstawię. Przejdźmy do tych elementów, które tu mamy. Otwórzmy sobie wpierw ładowarkę. Gumką była spięta. No, tutaj chwila. No, kabel jest dość długi, nie będę go rozwijał, przecież nie. Tak by się to nie tutaj... Nie, nie. Kabel myślałem, że jest wyciągany z ładowarki, ale nie. Mm, tutaj mamy naszą małą bateryjeczkę. Nie patrzyłem dokładnie, ile ma pojemności. Uhu, Made in Vietnam, no super. Made in Vietnam, czyli chińskie to. O Jezu. Mhm. Chwila, próbuję otworzyć telefon. Dobra, to ja zrobię cięcie. Jak go otworzę, to wrócę do Was z powrotem. No dobra, już jestem. Już udało mi się nareszcie otworzyć ten telefon. Jak tu widzimy, mamy fajne wejście. Możemy mieć, posiadać dwie karty SIM. To chyba będzie oznaczało, że mogę mieć telefon u dwóch operatorów. A teraz włożę bateryjkę, zobaczę, czy to wszystko będzie działać. Bateria pasuje ładnie. Tutaj mamy jeszcze naklejkę na ekran, nie będę jej na razie odklejał. I czy działa? A! Włączyło się, czyli jednak jest coś jeszcze na tej baterii. Jak fajnie widać mnie. Uhu, a co to jest? O. Widzimy dziewiąta czterdzieści dziewięć, szesnasty, dziewiąty, czternasty, dlatego trochę będę musiał sobie poprzestawiać ten czas. Music. Uh.
Menu. Co my tu mamy? Wideo. Kontakty, muzyka, radio, eh, games jakieś. Uhu. Games Snakes, co to jest za gra? Uuu. Back, dobra, ta gra mi jest niepotrzebna. E, no jak widzicie, telefon ładnie się spisuje, jest włączony. No, podoba mi się, na przygodę będzie idealny. I recenzję tego telefonu może tam kiedyś zrobię, ale póki co to miał być tylko unboxing. Tego dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o zalajknięciu, skomentowaniu i zasubskrybowaniu. Na razie, cześć i pa, żegna się z wami Koparka dwanaście.